Cześć, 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 z tej strony Wotan i witam was bardzo serdecznie w Twierdzy Krzyżowiec. Dzisiaj będziemy grali w misję numer trzy, Kraina Pyłów. Jak widzicie, dzisiaj już jest troszeczkę trudniej, mamy dwóch przeciwników, ale za to razem z nami jest Ryszard. I do tego mamy jeszcze po dziesięć tysięcy złota. Ta misja już będzie trudniejsza od poprzedniej, wiadomo, poprzednie nie musieliśmy w ogóle budować praktycznie budynków. Tutaj już się troszeczkę rozbudujemy. Dla niektórych ta misja może sprawić pewne problemy, ponieważ o tędy będą atakowali nas ciągle gracze, gracze komputera i próbowali podpalić naszą gospodarkę. Ja wam pokażę sposób, jak tą misję zamieć naprawdę w prostą i mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem i przejdziemy tą misję jak najszybciej. Więc może zaczniemy. Tylko nie pamiętam, na ile mam ustawiony czas rozgrywki. No, na początku najlepiej sobie ustawić na dwadzieścia, wtedy będzie dużo łatwiej się rozbudować. Dobra, stawiamy trochę tego, bo tu będzie dużo surowców. Oczywiście najważniejszy yy, targ. I teraz tak, spichlerz możemy postawić w tym miejscu i tutaj powoli rozbudować sobie na przykład y, jabłka. Myślę, że jabłka to będzie dobry wybór. I tak musimy ich tu chronić. Tu chyba pójdzie to. O. No, czemu nie chcę? Dobra, mniejsza z tym. Zrobimy tutaj więcej jabłek po prostu. Dobra. Mm, tu na początku trzeba się troszeczkę spie- spieszyć może, ale to wszystko będzie ok. Dobra. Drugie, co najważniejsze, to stawiamy jakieś drzewa.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tutaj i tu jest dużo. A czym więcej drewna, tym lepiej.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Domki możemy postawić sobie obok zamku Ryszarda, to nic się nie stanie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Może tu jeszcze kilka chatek drwala.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra, mm, kupmy więcej drewna, tak żeby jak najszybciej zabudować sobie jako taką gospodarkę, bo to jest naprawdę ważne. Teraz kamień. Kamień też będzie ważny, więc róbmy go jak najszybciej. No, myślę, że trzy na początku wystarczą i tak gdzieś po dwa na każde. Dwa woły, a może jeszcze po jednym tutaj, tak? Dobra, teraz co ważne, można zbudować tutaj w tym miejscu przy naszych, naszej żywności możemy zbudować wieżę, ponieważ tu na pewno będą nas atakować. Budujemy tak samo po oba te i jeszcze budujemy cech nie kopaczy, tylko inżynierów. Dobra. Jak już to mamy, To możemy teraz chwilę jak najszybciej sprzedać nasze zapasy, które nam się już nie przydadzą.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Mm, a ja jeszcze sprzedam może to.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
I to.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Dobra, mm, kupmy sobie jeszcze zbrojownię. Można ją postawić tutaj bliżej tego. To się nic nie stanie. I teraz tak, mamy dużo kasy jeszcze. Kupię sobie tak koło dwudziestu kuszników i dwudziestu łuczników. Na razie niech się ci wezmą, można już przyspieszyć trochę rozgrywkę. Myślę, że się nic nie stanie. Dobra. Już się jacyś ludzie zbierają, więc wykupmy na początku łuczników.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
O, szybko, szybko, jeszcze dziewięciu. A gospodarka nam się już powoli powiększa. Dobra. Mm, teraz co jest ważne, to jak już pewnie nie zdążymy przed pierwszym atakiem zrobić tego, co ja chcę, więc, a, więc na razie dlatego tą ochronę dałem.
Potrzeba nam broni, ser. Potrzeba nam broni, ser. Jakieś polecenia? Wyruszamy. Już tam zmierzamy.
Nie wiem, y, przeciwnicy wroga będą zawsze tędy atakować. To jest... Oni nigdy nie pójdą tędy. Po pierwsze, tędy mają gorsze, gorsze przejście, po drugie tu jest, wiadomo, lwie serce, więc musimy się skupić po prostu na, to, na tej stronie. I dzięki, dzięki temu, że musimy się skupić tylko jednej stronie, wystarczy tam na przykład postawić dużą grupę łuczników i ona sobie już będzie sama broniła się.
Potrzeba nam broni, ser.
Ale jak na razie, jak na razie się musimy rozbudować.
Szybki marsz!
Dobra, idzie już drewno, dzięki temu możemy zaraz coś wybudować. I tu już może zaczniemy kupować łuczników konnych. Dzięki nim, łucznicy konni i ruchome tarcze, dzięki nim się po prostu uzbroimy, raczej z...
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
przejście na górze, dzięki temu będzie bezpieczne po prostu. Zbudujmy kilka, no jeszcze trochę drewna ktoś przyniesie.
Potrzeba drewna.
Okej.
Kopalnia żelaza musi być zbudowana na złożach rud żelaza.
Dobra, tu niech się robi. Kamień chyba można już sprzedać.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
I tak, trzeba troszeczkę inżynierów zbudować, żeby były ruchome tarcze.
Wasza łaskawość? Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Ja przeważnie gdzieś tak połowę tego, co mam tych, połowę łuczników konnych.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Nie wiem, ja nie jestem profesjonalnym graczem, więc wam nie, nie powiem dokładnych tych statystyk, tylko po prostu powiem wam, jak ja to robię.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj Buduję sprzęt oblężniczy, panie. Buduję sprzęt oblężniczy.
Dobra, jeszcze trochę tarcz.
Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Jak możemy pomóc?
Ty, panie?
Wasza łaskawość?
Panie, wchodź w swój namiot.
Trzeba coś zbudować?
Ty jeszcze. Dobra.
Buduję sprzęt oblężniczy.
I kupujemy łuczników konnych jak najwięcej.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Może już pójdźmy tą grupką w górę, po to, że pewnie zaraz będzie nas ktoś chciał atakować. I powoli sobie dalej kupujemy łuczników konnych. I, I to jest praktycznie... O właśnie, idzie już atak, więc podejdźmy trochę. Tu jeszcze chyba jakiś jeden inżynier nam się zamotał, więc zbuduj sobie tu tarczę.
Przegrupować się na stanowisko. Buduję sprzęt oblężniczy.
A wy chodźcie mi tutaj. Mam nadzieję...
Opuszczam stanowisko na machinie oblężniczej. Tarcza przygotowana.
Gdzie mi tu upuściłeś stanowisko? Wracaj na nie.
Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Dobra, chodźcie tutaj, bo zaraz będzie atak. I jak widzicie, oni już prawdopodobnie biegną tutaj na moją gospodarkę.
Jesteśmy atakowani.
Więc po prostu tutaj sobie staniemy. I wystrzelamy wszystkich. A w międzyczasie budujemy więcej konnych łuczników i więcej tarcz. Więc prawdopodobnie jak przyspieszę teraz czas na prawie full, nic się nie stanie, a po prostu misja będzie szybsza.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Wysprzedajemy cały kamień jak zawsze i można zbudować, mm, zbudować
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
chatki do wytwarzania zbroi.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
One dzięki temu żelazo przerobione na zbroję będziemy sprzedawać po prostu drożej. Co nam da jakiś zarobek? Jak widzicie, kończy nam się już złoto, a do ataku na kalifów przyda nam się na pewno dużo więcej łuczników konnych.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dobra, idzie kolejny atak, ale my tu nadal mamy solidną obronę z łuczników konnych. Zbudujmy może jeszcze jeden albo dwa, jeśli się by udało. No, chyba się nie uda.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tylko jeden będzie. Dobra, no to nic, będzie jeden, ale to zawsze troszeczkę więcej.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
I czy możemy więcej trochę żelaza zbudować? Możemy, dobra. To budujemy. Ok. Wyprzedajemy dalej wszystko, co możemy. Możemy zbudować też chatki mm, dla łuczników, którzy będą produkować kusze. To nam da dodatkowy zysk,
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Nie można tutaj tego zbudować.
ponieważ kusze nawet chyba nie schodzą na rynku.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Dobra, zbudujemy więcej chatek, bo się nam kończą przeciwnicy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Kmieć jest już w drodze.
Kończą nam się nasi... No... Chłopi się nam skończyli. Ja nie wiem, dlaczego nie mogłem znaleźć tego słowa. Dobra. Budujemy kusze. Jak widzicie, wszystko idzie dobrze. Mamy dwadzieścia zbroi, które sprzedajemy.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Budujemy więcej łuczników konnych. Naprawdę nie wiem, ilu nam tak trzeba, ale myślę, że do setki jak dojdziemy, to będzie spokojnie, będziemy bezpieczni po prostu.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Wysyłamy ich na górę. Tych nie, tylko tych.
Już wyruszamy.
Jak mówiłem, jakbyśmy nie zrobili tego z łucznikami, to cały czas tędy by chodziły nam grupy, które by chciały nam podpalać naszą ekonomię i to by nam bardzo, bardzo zepsuło grę i bardzo ją utrudniło. Długo rozmyślałem nad tym, co zrobić z na przykład piętnastoma minutami, w których zbieram złoto na wojsko i nic więcej nie robię, po prostu szykuję się do ataku. Wiem, że jakbym to zostawił, to przeważnie po prostu to było zbyt nudne. Ludzie nie chcieliby oglądać czegoś, ja po prostu jak zbieram złoto przez piętnaście minut i pieprzę naprawdę głupoty, bo przeważnie w takich momentach ciężko coś ciekawego wymyślić, jakiś ciekawy temat. Więc wybrałem jedno z dwóch rozwiązań. Pierwszym rozwiązaniem było zrobić po prostu cięcie, chociaż ja z tego za bardzo nie lubię, ponieważ gdy oglądam jakiś poradnik, czy po prostu zagrajmy, w którym chcę zobaczyć, jak ktoś daną misję przechodzi, to często nie lubię, jak ktoś mi wycina drogę, w której na przykład idzie do jakiegoś ważnego celu, więc wybrałem drugi sposób, czyli przyspieszenie dwa, trzy razy szybciej tego momentu, w którym po prostu zbieram to złoto. Myślę, że taki sposób będzie bardzo fajny. Dla tych, którzy na przykład by chcieli sobie przeskoczyć od razu już do ataku, pewnie dam jakąś adnotację, czy po prostu powiem, w której minucie, do której minuty przewinąć sobie mój materiał i oni sobie już będą mogli oglądać atak, a dla tych, którzy chcieli zob-, chcieli zobaczyć, jak zbierałem już jeszcze to wojsko, to po prostu będzie to przyspieszone. Mam nadzieję, że w taki sposób będzie no, naprawdę fajne. Drugi problem to przychodzi, co zrobić właśnie gdy jest to przyspieszone. Czy dać swój komentarz, który wtedy mówiłem podczas nagrywania na żywo, na pewno usunę, ponieważ no troszeczkę by, nie wiem, czy ktokolwiek by chciał usłuchać dziwnego gadania i to jeszcze w takich piskach przyspieszonych. Więc po prostu nagrywam już po nagraniu, znaczy dogrywam komentarz przez ten kawałeczek, który przyspieszyłem. Mógłbym też puścić jakąś muzykę, ale jednak myślę, że to będzie taki moment, w którym jak ktoś będzie chciał posłuchać mojego gadania, to będzie sobie słuchał. Ja myślę, że za każdym razem będę znajdował jakiś temat. Możliwe, że, mm, że będę opowiadał coś o wyprawach krzyżowych, ale nie martwcie się, to nie będzie tak jak na lekcjach historii, gdzie będę podawał datę i wtedy, wtedy zaatakował ten, tego i wtedy tak dalej. Myślę, że będę szukał jakichś fajnych historii, które jak ktoś będzie chciał słuchać, to posłucha, jak nie, to wyłączy głos albo po prostu przewinie do ataku na twierdzę nieprzyjaciela. Co tu więcej mówić? No dzisiaj to chyba tyle. Dzisiaj już nie będę zaczynał z żadnym tematem, ponieważ mm, jeśli już widzieliście, mm, atak już za chwilę nastąpi, więc myślę, że ja się już zamknę, poczekam, po cichu będziecie mieć te ostatnie kilka minut, znaczy kilka minut, to nie minuty, to już chyba sekundy, w których będę kolekcjonował jeszcze wojsko, więc już niedługo wróci komentarz, który był nagrywany na żywo razem z grą.
Więc ja już będę cicho i poczekajcie jeszcze chwilę. I teraz atak nie będzie zbyt trudny.
Jesteśmy atakowani.
Możemy pod-, podjechać troszeczkę tymi, żeby rozwalić te balisty. Nie powinniśmy stracić zbyt dużej ilości naszych łuczników.
Wiadomość od kalifa.
Chociaż trochę straciliśmy chyba. Dobra, mniejsza z tym.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Podchodzimy tymi. Jak tylko będziemy mieć zasięg, to atakujemy.
Przygotować katapultę.
Dobra, jak najszybciej rozwalamy te wieże, ponieważ no jak widzicie, główna, główna obrona kalifa to te wszystkie wieże.
Wiadomość od kalifa.
Jak widzicie, dzięki tarczom cały czas nie tracimy zbyt dużej ilości naszych,
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
naszych yy, konnych łuczników.
Przygotować katapultę.
Dobra, rozwalam jak najszybciej.
Przygotować katapultę.
Prawdopodobnie bym mógł już wejść, ale dla bezpieczeństwa rozwalmy jeszcze tutaj te przynajmniej dwie wieże.
Przygotować katapultę. Przygotować katapultę.
I teraz pod którym klawiszem sobie ustawiłem naszych asasynów?
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Chyba nie ustawiłem, dobra. A, macie czwórkę, chodźcie. Jedyne, czego się boję, to to, że będzie miał tutaj ogień. No ale zobaczymy, jak to będzie. Podejdźmy może troszeczkę bliżej. Jak widzicie, straciliśmy jak na razie jednego łucznika konnego. Podejdźmy, dobudujmy.
Katapulta przygotowana do miotania. Przygotować katapultę.
Gdzie budujesz mi tutaj wieżę? Rozwalcie je. Dobra.
Przygotować katapultę.
Chodźcie. Asasyni, asasyni. No i atakujemy. Możemy przyspieszyć czas. Powinno być ok. Zobaczymy, czy będzie ogień.
Wiadomość od kalifa.
Jak będzie ogień, to możemy trochę stracić. Ale chyba będzie ok. Tak, mamy pierwszego już.
Przejęliśmy kontrolę nad...
Wiadomość od kalifa.
I nie ma co marnować czasu. Bierzemy nasze katapulty i lecimy na drugi, a do drugi zamek.
Katapulta uruchomiona. Katapulta uruchomiona.
Powinniśmy go atakować prawdopodobnie od dołu, tu gdzie
Jest zapełniona, mój panie.
Wiadomość od lwiego serca.
atakuje już Ryszard.
Dobra robota, mój lordzie.
Ale zaatakujemy od góry.
Nasza królewska mość jest pod wrażeniem twoich osiągnięć.
Damy jeszcze może Ryszardowi, żeby atakował. Zawsze to nam troszeczkę pomoże. Dobra, podejdźmy trochę bliżej łucznikami.
Wiadomość od lwiego serca.
Maszeruję.
No i jak widać, Ryszard się zgodził.
Przygotować katapultę.
O, nasze katapulty nawalają, więc może szybko rozwalmy tę wieżę.
Jak widzicie, w taki sposób zbudowana, znaczy rozegrana ta misja nie jest zbyt trudna.
Wiadomość od kalifa.
Wiem, że pewnie są łatwiejsze sposoby.
Przygotować katapultę.
Znaczy, ja, ja żadnego nie znam, ale może ktoś wymyśli, może ktoś asasynami zrobi tą misję tak samo jak poprzednie się robi.
Katapulta uruchomiona. Przygotować katapultę.
Ale no patrz, no to nie jest trudny sposób ten, co ja robię. Wszystko w tej misji zależało od tego, czy się szybko wybronimy. Jak jeśli byśmy nie postawili tej naszej ochro- ochrony z...
Zbrojowy.
O nie, o się złapałem.
Zapełniony.
Wiadomość od kalifa.
Widzicie? Jednak trzeba do samego końca być, być chociaż trochę, nie wiem, patrzeć się, co się robi. Jak, jak widzicie, wpadłem sobie na ogień i straciłem dużo jednostek. No ale nic, przynajmniej asasyni teraz mogą przejść. No i co? Taki będzie koniec misji. Misji trzeciej. Mam nadzieję, że wam się podobało i że mój sposób wam się przyda może do przejścia tej misji.
Wiadomość od kalifa.
Może jeszcze troszeczkę chaotycznie to prowadzę, no ale z czasem się wyrobię i coraz lepiej będę pokazywał tę misję.
Wiadomość od lwiego serca.
Wynik jak wynik, pewnie są lepsze. Mi się podobał, no to nic. To był os-, to była misja trzecia. Pod tytułem Kraina Pyłów. I będziemy się widzieć w czwartej misji Stary Przyjaciel, w której to zmierzymy się z wieprzem. No to ja się z wami żegnam. Jeśli chcecie, możecie polubić ten film i do zobaczenia kolejnym razem. Pa!